Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Niereformowalny Ziomeczek i witam Was na moim nowym, starym kanale, który, że tak powiem, odzyskałem po latach. Niegdyś na tym kanale znajdowało się parę, że tak powiem, moich bitów, typowo hip-hopowych przyśpiewek, aczkolwiek zostały one usunięte, ponieważ no nie były, że tak powiem, jakimiś tworami z nie wiadomo jakiej półki. W każdym bądź razie kanał odzyskałem po bodajże ponad 8 latach. Był on przypisany do starego numeru. Znaczy e-mail był przypisany do starego numeru. E-mail nietuzinkowy jak na te czasy, ponieważ bez żadnych cyfr i tak dalej. Mniejsza o to. W każdym bądź razie kanał odzyskałem i chciałbym Was zaprosić na vlogi, urbexy i tak dalej, i tak dalej. Ten film powinien się pojawić nieco wcześniej, ponieważ na tym kanale najpierw <laughs> pojawił się vlog z Kłodzkiej Góry. Był to tak zwany vlog ad hoc. Ja go nie planowałem. Po prostu któregoś pięknego dnia wstałem, zobaczyłem, że jest piękna pogoda i stwierdziłem, że udam się na Kłodzką Górę, by zwiedzić nowo otwartą wieżę widokową. I tak też uczyniłem. Popełniając kardynalny błąd w tamtym nagraniu, ponieważ <laughs> no, nagrałem go, że tak powiem, z perspektywy prostokąta pionowego, a nie poziomego, także przepraszam Was, widzowie, za to, ale no dawno nie nagrywałem vlogów. Na starym kanale robiłem to ponad 10 lat temu. Te vlogi na kanale tamtym są. Być może je odkryję. W każdym bądź razie no dużo filmów na moim starym kanale Krzysiek K przez 2K na końcu 31 jest ukrytych. Są to zazwyczaj filmy prywatne. Także, znaczy prywatne, no nie prywatne, bo były kiedyś filmami publicznymi, aczkolwiek myślę, że są mało interesujące i nie będziecie chcieli tam raczej zajrzeć. Na starym kanale znajdziecie filmy z gier, z moim skromnym oczywiście udziałem, z udziałem Tripera, bo takim właśnie pseudonimem się legitymowałem w grach wszelakich. Także jeżeli chcecie, zapraszam na kanał mojego serdecznego przyjaciela Bogusława aka Szajtan, czy też Duch Mroku, już nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, bracie, jaka to jest nazwa kanału. W każdym bądź razie, jeżeli interesują Was filmy ze stosem bluzgów i tak dalej, i tak dalej, <laughs> możecie odwiedzić tamten kanał, zasubskrybować, jeżeli chcecie, a jeżeli nie, to trzymajcie się tego kanału, na którym właśnie nadajemy. Ja Was pozdrawiam serdecznie, jestem akurat po eksploracji pierwszej w moim życiu, znaczy może inaczej, nie pierwszej, aczkolwiek pierwszej, którą nagrywałem. Jestem po eksploracji tak zwany urbex. Myślę, że większość użytkowników YouTube'a jest w temacie, ponieważ no, jest to temat chwytliwy póki co. Zjeżdżam właśnie z gór Z Gór Stołowych w kierunku Kudowy Zdrój. Właśnie odwiedziłem ośrodek wczasowy, który od ponad 10 lat jest, że tak powiem, ośrodkiem opuszczonym. Są tutaj, były, odwiedziłem trzy budynki. Co będziecie mogli oczywiście obejrzeć w filmie, który, że tak powiem, zostanie wrzucony na dniach na kanale. Ja swoją majówkę dzisiaj uważam za udaną, mimo że pogoda jakoś niezbyt specjalnie dopisuje, ponieważ jest 14 stopni. Na grilla ochoty jakoś nie mam, aczkolwiek myślę, że dzień mogę zaliczyć do udanych. Także zapraszam Was na film z mojego pierwszego urbexu. No i być może, kto wie, być może będę mógł Was zaprosić na kolejne, ponieważ jest parę miejsc, które chciałbym odwiedzić, jednakże zobaczymy, jak będzie z czasem. Przede wszystkim z czasem, ponieważ no, każdy ma życie prywatne. Ja mam na przykład małe dziecko, teraz prawie półroczne, także no, ciężko jest mi się wyrwać, tak jak kiedyś mogłem faktycznie po tych opuszczonych miejscach sobie pochodzić. Tak teraz po prostu zwyczajnie nie mam na to czasu, aczkolwiek tematyka jak najbardziej mnie jara i być może pójdę w tym kierunku, zobaczymy. W każdym bądź razie nie ma co zapeszać, bo może się skończy na paru filmach, a może coś z tego wyjdzie w przyszłości. W każdym bądź razie zapraszam, subskrybujcie, ja Was pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłej majówki, miłego dnia. I pozdrawiam z Kudowy Zdrój obecnie. Na razie.